Dzień dobry. Ja jeszcze raz trzy słowa o sobie, potem oddam głos dziewczynom, a na koniec jeszcze powiem, do czego zapraszamy konkretnie. Ja się nazywam Barbara Krywoszejew i w Stowarzyszeniu Cyfrowy Dialog koordynuję program Kindloteki, który realizujemy wspólnie z Amazonem. I same Kindloteki to są takie kąciki edukacyjne, które powstały w dziewięćdziesięciu miejscach w Polsce i do niego konkretnie nie zapraszamy, bo nie tworzymy póki co nowych Kindlotek, ale wychodzimy z naszymi działaniami, e, działaniami szerzej, bo jakby misją i to, co jest najważniejsze w Kindlotekach, to są działania z dzieciakami, z młodzieżą, z różnymi grupami wiekowymi w oparciu o metodę STEM. I dziewczyny dzisiaj opowiedzą, co robią u siebie w bibliotece, w Sosnowcu, w Me- Zagłębiowskiej Mediatece. A ja na koniec opowiem jeszcze o projekcie Zdolni Odkrywcy, który kontynuujemy, w którym też znowu wykorzystujemy STEM do współpracy i do tego, żeby budować integrację pomiędzy różnymi grupami, przede wszystkim z dzieciakami z Ukrainy, ale nie tylko.
No to nasza STEM Kindloteka, Amazon STEM Kindloteka znajduje się w Zagłębiowskiej Mediatece. Prowadzimy codziennie praktycznie zajęcia. Jeśli chodzi o Kindlotekę, to te zajęcia odbywają się i cyklicznie, i zorganizowane są dla dzieci i młodzieży, które przychodzą na lekcje właśnie ze szkół, z przedszkoli. Na poprzednim slajdzie tutaj było widać, jak wygląda nasza Kindloteka, nasza przestrzeń, w której działamy. Dostaliśmy tutaj po współpracy z Amazonem i właśnie Cyfrowym Dialogiem, dostaliśmy tablety, dostaliśmy czytniki e-booków, dostaliśmy roboty, płytki Makey Makey, które służą do nauki o prądzie tak naprawdę. Później gry planszowe, także mamy tego dość sporo i ciągle staramy się rozwijać ten nasz kącik, żeby móc po prostu przygotowywać lepsze jeszcze zajęcia dla naszych dzieciaków.
Mogę jedno, ja tak podpowiem, bo między innymi jakby sprzętu nie ma, chociaż w nagrodach na jutro są też trzy czytniki, które wrzuciliśmy do nagród razem z Amazonem, więc dla tych, którzy do jutra zostaną, jest taka możliwość wylosowania czytnika, ale tu wiszą też nasze plakaty, które mamy na naszym stoisku, więc zachęcam też po nasze plakaty tam.
Tak? Dobrze. No i tak, nasza Kindloteka powstała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, zaraz na początku, także zaraz będzie miała trzy lata. I od tego czasu prowadzimy tam zajęcia dla dzieci, młodzieży ze szkół podstawowych, z przedszkoli. I oprócz tego prowadzimy również zajęcia cotygodniowe, które, na które mamy stałą grupę dzieciaków. Te zajęcia odbywają się w godzinach popołudniowych i przygotowujemy dzieciaki do wspólnego kodowania i programowania.
Na zajęciach zorganizowanych, jak tutaj Państwo zobaczą, dzieciaki robią różne rzeczy. Sklasyfikowałyśmy sobie te zajęcia zorganizowane na zajęcia dla szkół i zajęcia dla przedszkoli. Przedszkolaki oczywiście zaczynają od tych takich naprawdę podstaw, podstaw, od kodowania na macie, od poznania naszych robotów oraz zakodowywania różnych obrazków. Dzieciaki mają super frajdę z, tej, z tych aktywności. Natomiast jeśli chodzi o szkoły, no to tutaj już zaczynamy troszkę poważniejsze kodowanie. Pytamy, czy dzieciaki wiedzą, co to jest instrukcja, jak działają komputery. Tworzymy różne historie przy pomocy maty Dota, o której opowiem chwileczkę później. Oprócz tego staramy się też dzieciaki przygotować do pracy w szkole poprzez program na przykład Canva, gdzie mogą sobie stworzyć prezentację na zajęcia, przygotować jakieś pliki, które mogą sobie później otworzyć po prostu na komputerach w szkole. No i nasze cotygodniowe zajęcia. Tutaj przywołałyśmy takie najbardziej, że tak powiem, charakterystyczne, które prowadzimy. Na tych zajęciach dzieciaki tworzą różne rzeczy. Tutaj mamy przykład Dzień Postaci z bajek, gdzie dzieciaki przebierały się za ulubione postaci z bajek, a następnie z maty wybierały przy pomocy robota obrazki, które później miały za zadanie odtworzyć głównego bohatera albo tytuł książki, z której go wzięły. Tworzymy komiksy w Canvie, tworzymy różne prezentacje, tak jak już wcześniej mówiłam. No i tutaj jest właśnie ta mata. To są takie kropeczki, które tak naprawdę pomagają, <laughs> które pomagają nam tworzyć historię. I to są takie zajęcia typowo literackie, gdzie dzieciaki wybierają sobie kropki i opowiadają, co na nich widzą i jaka mogłaby być z nich historia.
Ad vocem. Dottę do pobrania można pobrać na blogu Cyfrowego Dialogu. Trzeba w wyszukiwarkę wpisać, ewentualnie zapisać się na nasz newsletter i my w najbliższym czasie o niej napiszemy. Ale jest do pobrania, więc można sobie wydrukować i samą matę, i kropki te do tworzenia opowiadań również.
Y, tak. <clears throat> W ramach tych takich cotygodniowych zajęć z podstaw programowania i kodowania mamy dwie grupy. Pierwsza grupa to jest grupa dla młodszych dzieci, czyli grupa podstawowa, początkowa i to są dzieci w wieku sześć dziewięć lat. No i zaczynamy uczyć ich tego kodowania, programowania od takich właśnie podstaw na tej macie do kodowania, którą otrzymaliśmy właśnie tutaj od Cyfrowego Dialogu. I zadaniem dzieci jest na samym początku ułożenie jakichś krótkich kodów za pomocą strzałek, ułożenie takiego kodu, który jest najlepszy, najkrótszy.
<clears throat> Pozostałe aktywności to też taka jakby można powiedzieć nauka poprzez zabawę, czyli na tej macie, tu zresztą pokażę, tu jest ta mata na zdjęciu. Nauka poprzez zabawę, czyli dzieci za pomocą tych kolorowych kafelków układają na przykład takie sudoku lub różne sekwencje. Uczą się też odczytywać współrzędne. Te zajęcia odbywają się w ciągu całego roku, więc jak przypadają jakieś różne święta, dni okolicznościowe, to wtedy staramy się dopasować to właśnie kodowanie do tych świąt i tutaj taka na przykład inspiracja ze strony specjalni kropka p l, gdzie jest wielkanocne kodowanie, czyli dzieci grały przy pomocy kostki takiej z jajkami, pisankami właśnie drużynowo w gry, zbierały punkty, odkodowywały te pisanki, odczytywały współrzędne. Także ciekawą alternatywno, alternatywą i pomocą w nauce właśnie tego programowania, kodowania jest ta gra Scotty Go. I tutaj dzieci, jest to takie połączenie właśnie gry planszowej, można powiedzieć, z aplikacją, bo dzieci układają sobie takie programistyczne bloczki tekturowe, a później za pomocą tabletu przenoszą to do aplikacji i sprawdzają, czy udało im się pomóc głównemu bohaterowi tej gry, czyli Scottiemu, i czy to rozwiązanie, które zaproponowali, jest najlepsze.
Jeśli chodzi o grupę zaawansowaną, tutaj już mamy starsze dzieci oraz dzieciaki, które uczęszczały do nas na zajęcia już od samego początku powstania Kindloteki. Na tej grupie tutaj, tak jak już wcześniej wspominałam, staramy się te dzieciaki jednak przygotowywać już do większej ilości kodowania. Tutaj dzieciaki już tworzą faktycznie w programach, które służą do podstaw i nie tylko, bo jak już tutaj Państwo pewnie sobie doczytają, staramy się też dzieciaki nauczyć jakichś podstaw H T M L-a, tworzymy z nimi różne kody, aplikacje, są specjalne aplikacje dedykowane na tablety, na kom-, na komputery, dzięki którym możemy z nimi działać. No i takim przykładem jest chociażby aplikacja Marvel App. Jest to aplikacja, która pomaga na tworzenie własnych aplikacji i gier. Dzieciaki rysują na karteczkach, co chciałyby, żeby w takiej aplikacji czy grze było. Następnie robią zdjęcia tabletem, przenosząc przestrzeń do aplikacji i w aplikacji sobie zakodowują, że na przykład na samym rogu w, końc-, w kąciku będzie krzyżyk wyjścia albo będzie ikonka startu. Kolejnym takim jest projektowanie. Wykorzystaliśmy tutaj metodę Design Thinking. Dzieciaki miały pytanie postawione na samym początku zajęć: co będzie, gdy nie będziemy mogli programować albo kodować?
I dzieciaki tutaj wymyśliły, że dla nich najlepszym rozwiązaniem będzie wykorzystać naszego robota, który jest dokładnie tutaj pod tym pudełeczkiem. I ten robot przewozi antenę, która pomaga odbierać sygnał i wzmacnia go, żeby oni mogli dalej działać na zajęciach. Taką sobie tutaj wybrali rzecz. No i tutaj staraliśmy się nauczyć podstaw H T M L-a, żeby dzieciaki wiedziały, jak wygląda strona internetowa, nie tylko poprzez to, jak przeglądają tą stronę, ale również od tej strony technicznej. No i tutaj, jak widać, powstał jakiś taki napis. Później dodawaliśmy teksty, dodawaliśmy obrazki, dodawaliśmy filmy. Dzieciakom bardzo się to spodobało i też ciągle powtarzały, że, że chcą to kontynuować, także staramy się to kontynuować. Teraz w najbliższym czasie będziemy również na tych rzeczach działać.
Tak, i w ramach naszej współpracy ze szkołami i z przedszkolami, jako bibliotekarki oczywiście prowadzimy zajęcia dla grup szkolnych, przedszkolnych. Przychodzą do nas, do nas nauczyciele i pytają się, jaką lekcję możemy poprowadzić, albo sami coś pytają, czy możemy jakąś lekcję poprowadzić. Natomiast właśnie w związku z tym, że powstała u nas Kindloteka, mogliśmy rozszerzyć naszą ofertę właśnie o te zajęcia z podstaw programowania i kodowania, a także o takie zajęcia, lekcje bazujące na metodo-, metodologii STEM, czyli tych naukach ścisłych, technologii, inżynierii, matematyce. No i właśnie w tych zajęciach uczestniczą zarówno grupy przedszkolne, jak i szkolne. I tutaj już mam takie dwa konkretne przykłady. Na przykład można połączyć czytanie książki z nauką właśnie takich podstaw kodowania na macie. Dla dzieci przedszkolnych można zastosować później zamiast słów na macie, na przykład obrazki. Ja y, y, czytałam dzieciom y, książkę Michała Rusinka i Marii Brzozowskiej Sennik dla dzieci, oczywiście pokazując też obrazki, i zadaniem dzieci y, było oczywiście wysłuchanie tekstu tej książki, a następnie odnalezienie na macie do kodowania y, odpowiednich par, czyli na przykład, gdy w książce był opisany jakiś sen, było też wytłumaczenie, co znaczy w rzeczywistości i dzieci musiały to zapamiętać, a później na, na macie odnaleźć dwie pasujące do siebie, dwa pasujące do siebie obrazki i za pomocą strzałek zakodować poprawną trasę. Oczywiście dla starszych uczniów ze szkół podstawowych można już, tak jak mówię, na przykład, tak jak tu mamy na tej karcie z cyfrowego dialogu, dopasowywać autora do książki. To taki jeden z przykładów. Ta tutaj lekcja powstała właśnie w inspiracji o kartę <laughs> z cyfrowego dialogu, którą otrzymaliśmy. Takie, tego typu karta jest też wy, wykorzystywana w programie Zdolni Odkrywcy. <clears throat> Tak, i tutaj już przykład zajęć dla nieco starszych uczniów, na przykład starszych klas, starszych klas szkoły podstawowej lub nawet średnich. Taka, taki przykład lekcji o twórczości Wisławy Szymborskiej. Na początku krótka prezentacja, na przykład później quiz, jakiś Kahoot. Uczniowie na tabletach w grupach lub sami uczestniczą w nim, a następnie ich zadaniem jest rozszyfrowanie za pomocą tutaj na przykład szyfru Cezara, można też wykorzystać kod binarny, brakujących słów w wierszu. Słowa oczywiście są celowo wykreślone, no i uczniowie otrzymują, uczniowie otrzymują tekst jawny i szyfr. No i w tych miejscu wykreślonych słów właśnie jest ten szyfr i ich zadaniem jest odkodowanie właśnie tych zaszyfrowanych słów. Natomiast następny jeszcze etap tych zajęć to też wykorzystanie, tutaj mamy podstawy kodowania, też jakieś elementy matematyki połączone właśnie z poezją. Natomiast kolejny etap to też jakieś majsterkowanie, technologia, czy nawet nauki ścisłe, bo dzieci tworzyły właśnie kartki okolicznościowe, mogą to być kartki urodzinowe lub imieninowe, właśnie inspirując się jednym z hobby poetki, czyli tymi kolażami, które ona tworzyła, wyklejankami. Natomiast takim uatrakcyjnieniem tych kartek jest to, że tutaj właśnie jak widać ta kartka po zgnięciu w odpowiednim miejscu ona świeci, <laughs> więc wykorzystujemy tutaj metody STEM. I dzieci właśnie projektowały takie kartki okolicznościowe. Wycinanki oczywiście są tutaj z przodu z gazet, tak jak tworzyła poetka.
Jeśli chodzi o zajęcia dla szkół podstawowych, tutaj wykorzystaliśmy program Scratch. W wielu szkołach jest na pewno znany, dzieciaki przychodzą i mówią, programujemy w Scratchu, w szkole, tutaj też super, będziemy działać dalej.
I tutaj postanowiliśmy wykorzystać również książki z naszej biblioteki. Dzieciaki dostały bajeczki, bajki, które znają, bajki Disneya i nie tylko, bo tutaj również, jak Państwo zauważą, jest też bajka z Pixara. Wybierały swoją ulubioną książeczkę i do tej książeczki tworzyły w Scratchu projekty, tworzyły animacje, które, mm, którymi starali się pokazać po prostu, co w tej książeczce było albo co mogłoby się wydarzyć. Super inspiracja, przynajmniej tak nam się wydaje. Dzieciaki były zadowolone swoimi efektami i wołały rodziców, kiedy przychodzili po nich po zajęciach, prosili, czy możemy zapisać, wysłać rodzicom te ich prace. No i tutaj kolejne wykorzystanie właśnie tej maty Dota. Przygotowaliśmy te dotki, które miały za zadanie właśnie rozpocząć, rozwinąć i zakończyć historię. Oprócz tego właśnie ze starszymi klasami można jeszcze dodatkowo dołożyć element, gdzie muszą napisać mm, historię na kartkach, stworzyć na przykład okładkę tej historii. Tutaj tworzyliśmy akurat z klasami siódmymi, jeśli się nie mylę. Dodatkowo dzieciaki w połowie powiedziały: proszę pani, nie mam, nie wiem, co dalej zrobić. Stanęliśmy w martwym punkcie, nie wiemy, co zrobić z dalszą historią. Wykorzystaliśmy w tym celu grę planszową i tablety. Dzieciaki dostały kości opowieści, mogły sobie rzucić tymi kościami albo w wersji właśnie gry planszowej, albo w wersji tej elektronicznej. I wtedy pojawiały się pomysły na dalsze przygody bohaterów. Powstawały historie i o rodach królewskich, i o jednorożcach, o smokach, o robotach. Było tych historii naprawdę wiele. No a nauczycielki z języka polskiego po odczytaniu tych historii stwierdziły, że zabierają historie ze sobą i ocenią je po prostu w ramach pracy dodatkowej.
Tak. Właściwie od samego początku, kiedy wybuchła wojna, pojawiły się, pojawiły się u nas dzieci z Ukrainy w dziale, przychodziły do nas i tak samo od samego początku dostaliśmy wsparcie tutaj od Stowarzyszenia Cyfrowy Dialog i od firmy Amazon. Basia do nas pisała, czy, czy są u nas dzieci z Ukrainy, jak możemy wam pomóc. Były przygotowywane webinary, w trakcie których no, szkolili nas, przekazywali różne instrukcje, wysłali też karty pracy, na podstawie których mogliśmy pracować z takimi dziećmi. Natomiast dzieci zaczęły od razu, te dzieci z Ukrainy zaczęły od razu uczestniczyć w tych naszych zajęciach dodatkowych, czyli w Kindlotece, też w zajęciach plastycznych. Przychodziły również wraz z grupami szkolnymi, przedszkolnymi. No i bardzo pomocna okazała się wtedy metoda STEM.
a także podstawy kodowania, programowania. Dzieci jak gdyby mimo tych barier językowych świetnie sobie radziły, umiały pracować w programach do kodowania, w programach graficznych. Czasami dawaliśmy im instrukcje, gdzie graficznie wszystko było rozpisane, ale nawet bez tej instrukcji nie miały jakichś większych problemów. Jednocześnie pracując wraz z dziećmi, współpracując wraz z dziećmi polskimi, integrowały się wspólnie, razem sobie pomagały, zaprzyjaźniały się. No i tutaj jeden z takich właśnie przykładów, czyli krzyżówka na macie do kodowania. No i dzieci z Ukrainy starały się rozwiązać tą krzyżówkę. Tu są dzieci z Ukrainy, też część dzieci z Polski. Odkodowywały literki, z czego powstawały polskie słowa i tak jak gdyby też przez to uczyły się tego języka polskiego. Tu natomiast jest jeszcze informacja o tym, że kiedyś <laughs> powstał taki artykuł o naszej Zagłębiowskiej Mediatece. Jakby ktoś był zainteresowany, to sobie można sięgnąć do czasopisma Biblioteka Publiczna.
I na zakończenie jeszcze już tak w konkrecie dziewczyny mówiły, że wysyłaliśmy różne karty i zapraszaliśmy na różne webinary. I to kontynuujemy Zdolni Odkrywcy dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty to jest program otwarty, do którego zapraszamy wszystkich. Przygotowaliśmy szereg różnych działań i webinary skierowane do głównie tych najmłodszych dzieciaków z klas jeden trzy, ale też webinary takie majsterkowe, gdzie można wspólnie z nami majsterkować już popołudniami, więc jeżeli macie takie dzieciaki za um, lubiące majsterkować, żeby użyć ładnego słowa, to w, już w przyszłym tygodniu zaczynamy na jednym z kolejnych slajdów, będę miała pierwszy harmonogram, ale też właśnie i webinary dla nauczycieli i nauczycielek. Będziemy też chcieli się od was dowiedzieć, czego tak najbardziej wam potrzeba, żeby te webinary nie były wymyślone przez nas, tylko były odpowiedzią na wasze potrzeby i je będziemy zbierać, ale też różnego rodzaju karty pracy, które będziemy i wysyłać dla osób, które zarejestrują się w naszym programie, ale też dla pierwszych chętnych mamy je wydrukowane i takie komplety wydrukowane można otrzymać. Będzie też konkurs z atrakcyjnymi nagrodami, takimi głównie technologicznymi, na takie działania, które się dzieją w waszych szkołach, wspierających integrację z polsko-ukraińską. I karty literackie. Trochę dziewczyny o nich opowiadały. To są nasze karty literackie z poprzedniego roku, ale gdzieś widzimy taką potrzebę, ponieważ Kindloteka też jednym z celów naszego działania jest promocja czytelnictwa, więc staramy się łączyć ten STEM z, z czytelnictwem i wykorzystywać STEMowe metody do tego, żeby do czytelnictwa zapraszać.
Karty powstały w czterech językach, bo poza tym, że dzieją się rzeczy w Polsce, to dzieją się też w Czechach i w Słowacji, więc jest, są i po polsku, i po ukraińsku, i po słowacku, i po czesku. W Polsce wykorzystujemy te polskie i ukraińskie, ale jeżeli ktoś chciałby czeskie i słowackie, bo są mu z jakiegoś powodu potrzebne, to zachęcam do kontaktu z nami i, i wyślemy. Są i kolorowe, i czarno-białe. Tak jak powiedziałam, te kolorowe drukujemy i będzie je można od nas dostać, ale ponieważ w szkołach te kolorowe ciężko jest, trudno wydrukować. To są też czarno-białe, które, że tak powiem, żrą dużo mniej tuszu i są ekonomiczne do wydrukowania. Można je wykorzystać w trakcie naszych webinarów, ale można je też po prostu wykorzystać czy do pracy z całą klasą, czy jeżeli dzieci gdzieś przychodzą, nie wiem, na świetlicę, do biblioteki i nie mają co robić, to, to mogą się w, z taką kartą pobawić. One w różny sposób różnych tematów dotykają. Tu mamy matematyczne łamanie głowy i kolorowe, i, i czarno-białe na rowerze, gdzie dzieci planują, jakby mógł wyglądać rower w przyszłości, bo ten w przeszłości wyglądał trochę inaczej niż ten, który dzisiaj znamy, a ten w przyszłości może będzie wyglądał jakoś inaczej, więc pobudzamy i kreatywność, ale też takie naukowe myślenie, co rower potrzebuje, żeby mógł jechać. Mamy dużo kart związanych z wodą, jest tu pod wodą, gdzie przyglądamy się podwodnemu światowi, ale na przykład na koniec roku szkolnego mamy taką kartę o bezpieczeństwie nad wodą, więc woda jest jednym z naszych motywów przewodnych. Karty literackie, one są już tylko czarno-białe, bo ich nie drukowaliśmy, będziemy je tylko wysyłać. Kumulacja nastąpi na kwiecień, kiedy jest Dzień Książki, ale już wcześniej będzie można z nich, z nich też korzystać. One opierają się o dostępne, dostępne tytuły. Zapraszamy dzieciaki albo do biblioteki, albo do korzystania z internetu. Są pomyślane głównie o dzieciakach z tych najmłodszych jeden trzy albo cztery sześć i jakby pokazujemy, że to czytanie i, i literatura, i książka ma być też dla dzieciaków dobrą zabawą, żeby one potem książkę potem chciały same, same też sięgać. I już kończąc, jeżeli chcecie w tym wszystkim wziąć udział, to serdecznie zapraszam do zeskanowania się, przesunę, żeby było widać. I w najbliższym tygodniu przed nami kilka webinarów. Matematyczne łamanie głowy. Tutaj zapraszamy przede wszystkim klasy jeden, trzy, dwudziestego szóstego to jeżeli się nie mylę, jest najbliższy wtorek. Potem w środę mamy webinar dla nauczycieli, nauczycielek po południu o godzinie dziewiętnastej. I w czwartek majsterkowe, majsterkowanie czegoś najwyższego z Mariolą Fik, więc bardzo serdecznie zapraszam.
Już koniec. Ostatni raz dziękujemy.